Zbliża się Dzień Kobiet, więc marcowe śniadanie biznesowe poświęcono właśnie kobietom. W Parku Przemysłowym pojawiły się panie, które opowiedzą o swojej drodze do sukcesu.
Nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę chwytać dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe.
Okej, Adam, doszły nas słuchy, że jesteś taką zapowiedzianą niespodzianką. Co dzisiaj pokażesz uczestnikom?
Na dzisiejsze spotkanie biznesowe, śniadanie biznesowe, specjalnie z okazji Dnia Kobiet, został przygotowany specjalny repertuar wybrany przez panie z Urzędu Miasta, także jest to siedem pozycji, w większości coverów jeszcze, e, także taki akustyczny, akustyczny secik krótki na początku i na końcu spotkania e, będę mógł dzisiaj zaprezentować.
Koszula i mucha, rozumiem, to jest taki odświętny strój właśnie z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet.
Zdecydowanie. Ja na co dzień jednak wolę luźniejsze, bardziej rockowe stylizacje, ale nie mam problemu, zresztą mucha jest jak najbardziej muzyczna, także <laughs> ale tak specjalnie na rangę wydarzenia no, postarałem się trochę o outfit. <laughs>
Okej, nie widzieliśmy się chyba z kilka miesięcy. Co w takim razie słychać u ciebie, jeśli chodzi o to życie muzyczne?
Tak, widzieliśmy się ostatnio z okazji sześćsetlecia nadania praw miejskich na Łomżyńskiej Muszli, a do tego czasu trochę się zmieniło, bo w, za dwa miesiące startuje pierwszy singiel z teledyskiem mojego zespołu Black Jeans, także będzie rockowo, gitarowo, a już niedługo płyta, bo singiel będzie zapowiedzią i rozpoczęciem przedsprzedaży całej, całej w pełni e, autorskiej płyty mojego zespołu Black Jeans, w którym śpiewam.
Podlaskie Stowarzyszenie Właścicielek Firm Klub Kobiet Biznesu zrzesza ponad czterdzieści pań i działamy od dwudziestu lat, więc fantastyczne jest to, że przede wszystkim działają kobiety, które są bardzo młode, ale spotykamy się z paniami, które już mają bardzo duże doświadczenie na rynku, więc e, wspaniałe jest to przede wszystkim wsparcie, tak, które, którym możemy się też wymieniać, ale też ich doświadczenie.
Ale skupiacie się na jakichś konkretnych dziedzinach biznesu, czy do tego stowarzyszenia może dołączyć każda kobieta, która jest po prostu właścicielką jakiejkolwiek firmy?
Oczywiście, że tak. My zapraszamy w naszym stowarzyszeniu przede wszystkim są tu różne branże, ale też branże, które się tak naprawdę uzupełniają. Mamy koleżanki tak naprawdę, które prowadzą działalność jednoosobową, ale także koleżanki, które zatrudniają bardzo dużą ilość osób, tak? Co jest bardzo dobre, z tego względu, że możemy czerpać doświadczenie obopólnie.
Kobiety w biznesie mają łatwiej, trudniej, czy nie ma to żadnego znaczenia?
Myślę, że nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ biznes nie ma twarzy ani męskiej, ani kobiecej, tak? Więc muszę powiedzieć, że panie bardzo często pełnią funkcję właśnie prezesek we własnych firmach, ale także zarządzają w domu.
Czy da się połączyć macierzyństwo z biznesem?
To przede mną się okaże za miesiąc. <laughs> Mam nadzieję, że tak, ale obserwuję z koleżanki, które mają nawet w naszym stowarzyszeniu po czwórkę dzieci, są w stanie połączyć biznes, zarządzanie i zarządzanie w domu taką dużą rodziną.
Wydaje mi się, że przedstawię moją drogę zawodową, która być może będzie ciekawa dla oglądających, ponieważ jest to droga od dziewczyny z Łomży do redaktor naczelnej serwisu gala kropka p l, prowadzącej program Gala Studio, no i autorki książki <laughs> Jak być Paryżanką w Polsce.
To może tak w skrócie, jak ta droga wyglądała?
Nie było łatwo, ponieważ ciężko jest się przebić w Warszawie. Wymaga to bardzo dużo pracy, samozaparcia, też bycia w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie wśród odpowiednich osób. Myślę, że jest to fascynująca przygoda, troszeczkę wyczerpująca, ale warto. Wydaje mi się też, że interesujące mogą być te opowieści zza kulis mojego programu, czyli na przykład a propos spotkań z Martyną Wojciechowską, Joanną Przetakiewicz, Weroniką Rosati. To są takie inspirujące kobiety dzisiaj, każda z nich ma coś do przekazania, a także cały ten świat show biznesu. Wydaje mi się, że to gdzieś tam ciągle nas fascynuje. Oczywiście Polska to nie jest Hollywood, ale myślę, że jest coraz lepiej. Tutaj się wychowałam, tutaj mam moje ulubione drożdżówki, tutaj miałam pierwsze przyjaźnie, pierwsze miłości, stąd też pochodzę, więc bardzo, ale to bardzo chciałabym inspirować kobiety, pokazywać, że można naprawdę przebić się do tego świata, można spełniać swoje marzenia. Ja od małej dziewczynki wiedziałam, że będę chciała być związana ze światem czerwonych dywanów, kina, muzyki i to się rzeczywiście stało. Potem napisałam książkę, za chwilę wydaję kolejną. Będzie się nazywała Modna Polka. Będą to wywiady z polskimi ikonami stylu i bardzo chcę inspirować kobiety, w tym łomżynianki oczywiście, do tego, żeby nie bały się, próbowały, spełniały swoje marzenia.
To, że pochodzi Pani z niedużego miasta, to była pewnego rodzaju pomoc w dużym mieście, czy może jednak przeszkoda?
To była przeszkoda, ponieważ środowisko warszawskie jest dosyć hermetyczne. Tym bardziej środowisko show biznesu. Niemniej jednak w pewnym momencie, jak jest już wielu dziennikarzy, to nie jest ważne. Ważne jest to, czy jesteś dobry, czy jesteś zdeterminowany, czy masz pomysł, czy jesteś kreatywny. To jest tak naprawdę najważniejsze. Czasem oczywiście można się spotkać z takimi spojrzeniami, co ty sobie wyobrażasz, ty jesteś z Łomży, tak? Ale mnie to nigdy nie powstrzymywało. Ja wiedziałam, że cały potencjał jest tutaj.